Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. W tej samej głowie czasem przypomina mnie. Ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie. Czy na pewno, czy już znasz ją? Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać. Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej.
Masz dzisiaj urodziny, co nie? Happy birthday, kufa to you! Happy birthday, kufa to you!
Cześć, witam. Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. No kto? Cztery.
Niech moc będzie z tobą.
Kiedy jest ci w życiu źle, tobie dobrą radę dam. Ty po prostu uśmiechnij się. Przyjaciół wokół ciebie krąg. Zobacz, leci bąk.
Posiada niebywałą charyzmę. No, ma ładne oczy. Ma wiele zalet.
Zbyszek, włączyłeś nagrywanie, Zbyszek? Zbyszek, włączyłeś? Nie? Zbyszek? Widzimy się? Bardzo serdecznie dziękuję. Polska! Biało-czer... O, czerwonego zapomniałam.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Monica, Tom Hanks. I, I have a special friend in order to translate my birthday wishes to you. This is uh, a Yeah, yeah, Janusz, Janusz Kamiński.
Cześć, kochanie Moniko.
He's Polish. Uh, happy birthday.
Szczęśliwego, szczęśliwego dnia urodzenia.
I don't know what the Polish version of it is, but I'll say happy birthday to you. Happy birthday to...
Sto lat. Sto lat.
Sto, what?
Sto lat.
Sto lat.
Sto lat.
Sto lat.
Niech żyje, żyje.
Nie żyje, żyje.
Nam.
Nie, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Jeszcze żyje nam. Okay.
Miło poznać, Moniko.
Happy birthday, Monica.
Bye!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech żyje.
Happy birthday. So make a wish.
A teraz idziemy na jednego, a teraz będziemy wódkę pić do dna. A teraz idziemy na jednego, a teraz będziemy wódkę pić. I nie więcej hopsa, idziemy cieszyć się, o tak. I więcej hopsa, to życie, a żyje się raz.